Dzień dobry, z tej strony Marcel Woźniak, autor biografii Leopolda Tyrmanda. Moja śmierć będzie taka jak moje życie. Witam serdecznie czytelników Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie Wielkopolskim. I witam serdecznie w roku Leopolda Tyrmanda, bo rok 2020 to rok tego pisarza, a 16 maja to setna rocznica urodzin autora m.in. powieści Zły, którą z pewnością Państwo znają lub o niej słyszeli. Skąd Leopold Tyrmand i skąd jego biografia? To jest moja pierwsza książka, wydana w 2016 roku. I na Tyrmanda trafiłem dzięki naukowcom z mojego wydziału na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Po prostu jeden z profesorów Tyrmanda mi podsunął. Powiedział, wie pan, był kiedyś taki pisarz, bardzo znany, napisał powieść, która była bestsellerem, mianowicie Zły, a nazywał się Leopold Tyrmand. No i może pan by sprawdził, co u niego słychać, jakby czy ta jego twórczość dzisiaj jest w ogóle poczytna, czy ktoś jeszcze pamięta, kim był Leopold Tyrmand. Tak zaczęła się ta historia. I odkrywanie Leopolda Tyrmanda to było odkrywanie historii człowieka, który był niepoprawnym optymistą, niezłym ancymonem też można powiedzieć, bardzo dobrym pisarzem, przenikliwym umysłem, człowiekiem barwnym, kolorowym, nie tylko w sensie swojego wyglądu i prezencji, ponieważ zasłynął jako tak zwany barwny ptak, jako człowiek w kolorowych skarpetkach, tak o nim mówiono, a te skarpetki miały być symbolem buntu przeciwko szarej, komunistycznej Polsce w latach 50. i 60. Ale był kolorowym człowiekiem wewnętrznie. Był człowiekiem, który nigdy się nie poddawał, zawsze parł do przodu, chociaż los nie zawsze mu rozdawał najlepsze karty w tej rozgrywce. Rocznik 20, Kolumb, warszawiak z żydowskiej rodziny, spędza studia we Francji w roku 1938, wraca do Polski tylko na chwilę, na wakacje 39. No i co się wtedy działo, doskonale wiemy, wybucha wojna, ucieka na wschód, trafia do Wilna, gdzie zostaje wciągnięty do konspiracji, trafia za to do więzienia na Łukiszkach i niewiele brakuje, a wysłany byłby na Syberię. Ale wybucha wówczas wojna ojczyźniana, Wielka Wojna Ojczyźniana i Niemcy najeżdżają Kresy. No i tym sposobem Polakom udaje się z tego transportu uciec, Tyrmandowi i jego przyjaciołom. A od tamtej pory zaczyna się jego kolejna historia, czyli znów jakby przestawił losy na swoje tory. Te zwrotnice kolejowe gdzieś tam w Wilnie mu sprzyjają. Ukrywa się w lasach na pograniczu Litwy i Białorusi. Tam też, jak głosiła legenda, miał sobie wyrobić lewy paszport.
paszport, w którym podaje, że jest Francuzem, i z tym paszportem wyjechać do Niemiec, jako Żyd do Niemiec na roboty. I nie wiem, co jest bardziej niesamowite, to, że on tego dokonał, czy to, że ta historia jest prawdziwa i udało się ją odnaleźć w Kalifornii. Właśnie w Kalifornii, w archiwach Hoovera, w miejscowości Palo Alto, tam gdzie siedzibę ma Facebook, są archiwa i w tych archiwach są papiery po Tyrmandzie i w tych papierach jest ten dowód, który jednoznacznie i dobitnie pokazuje, że Tyrmand naprawdę podczas wojny Francuza udawał. I to wszystko to są takie historie z pogranicza legend i anegdot, ponieważ po wojnie, kiedy Tyrmand do Polski wraca, jeszcze w międzyczasie pływając jako marynarz na statkach i siedząc w obozie jenieckim w Norwegii, wraca do Polski i zaczyna swoją karierę tą właściwą, tą, o której mogliśmy słyszeć, czyli Leopold Tyrmand, dziennikarz Przekroju, Leopold Tyrmand, publicysta, Leopold Tyrmand, jakiś szalony reporter warszawski, bywający na salonach człowiek, który dobrze wygląda, jest dobrze ubrany, mieszkaniec tak zwanej Imki w Warszawie, takiego budynku, w którym różne niedobitki po wojnie się znalazły, wielu akowców, wielu przedstawicieli jakichś młodych środowisk twórczych i również Tyrmand. To właśnie w Imce powstaje Dziennik 54, utwór, który Tyrmanda unieśmiertelni, ale który tak naprawdę przeczytamy dopiero w latach 80. w Polsce, wówczas pisany do szuflady. No i rok 56 to są dwa duże wydarzenia. Pierwsze to jest Zły, wydanie powieści na tej fali tak zwanej odwilży. Powieści, która tak praktycznie w ciągu jednego dnia staje się bestsellerem. Kolejne dodruki, przekłady, tłumaczenia na zachodnie języki i też wschodnie, na wschodnie rynki sprawiają, że Tyrmand staje się teraz już tak naprawdę nieśmiertelny. Te jego książki schodzą na pniu i on jako jeden z niewielu ludzi w Polsce na przykład może sobie kupić samochód i to legalnie za pieniądze zarobione na sprzedaży książek, które nie są żadnymi komunistycznymi pamfletami, żadnym bełkotem, tylko rasowymi powieściami kryminalnymi z pogranicza też przygodówki, romansu, takiego troszkę powieści Płaszcza i Szpady, powieści Łotrzykowskiej, był Zły. To jest taki komiks, taka powieść o superbohaterze, ale także taki epos na cześć stolicy. To jest taki ukłon w stronę tej Warszawy starej i tej, która się już budowała, ale bardziej tej starej Warszawy lat 50. i tych bohaterów życia dnia codziennego, tych herosów, którzy pracują w kioskach ruchu, są kierowcami autobusów, lekarzami, milicjantami, także dziennikarzami. Po prostu książka, która unieśmiertelniła Warszawę i ten mit Warszawy. I w ten sposób Tyrmand stał się nie tylko poczytnym autorem w całej Polsce, ale także ambasadorem Warszawy, bardem Warszawy, legendą Warszawy i ten tytułowy Zły stał się legendą razem z nim. Zły, czyli bohater o białych oczach, inspirowany Zorrem, Książka, która do dzisiaj tak naprawdę cieszy się niesłabnącą popularnością. W roku 65 Tyrmand wyjeżdża za granicę i tutaj w zasadzie trop się po Tyrmandzie w Polsce urywa. To znaczy do lat 90. tak zwana opinia publiczna, większość Polaków będzie przekonana, że no był kiedyś taki pisarz, taki Leopold Tyrmand, on napisał taką fajną książkę. Taki barwny, kontrowersyjny człowiek, a co się potem z nim działo, nikt nie wie. Jego książki nie trafiły do szkolnych lektur, nie było żadnych benefisów, szkolnych akademii, radiowych audycji, programów telewizyjnych. No po prostu nie istniał literacko w żaden sposób w Polsce, więc po prostu przeminął, bo pamięć po prostu przemija. Tymczasem to była klasyczna zagrywka komunistyczna, czyli prostowanie historii, zmienianie koła historii i sprawianie, że masy ludzkie od tej pory dzięki tak zwanej inżynierii społecznej po prostu o jednych twórcach będą pamiętać, a o innych po prostu zapomną. Przypadek? Nie. Celowe działanie. Tymczasem Tyrmand po wyjechaniu do Ameryki zaczął tam nowe życie. Nie tylko wyszedł trzeci raz się ożenił, ale też wyszedł na prostą i został dziennikarzem gazety The New Yorker. Był znany swego czasu w całej Ameryce jako bardzo dobry publicysta. Stosy listów nadchodziły do redakcji. We wszystkich pytano, kim jest Tyrmand. Co to w ogóle za człowiek? Skąd się tu wziął? Tyrmand, ten człowiek, który najpierw przymierał głodem gdzieś tam w Imce w Warszawie, a potem został autorem Złego, który stanął na czele też ruchu jazzowego w Polsce, a o tym zapomniałem powiedzieć, Jazz Jamboree, festiwal Jazz Jamboree i wcześniejsze koncerty jazzowe i późniejsze. No to wszystko sprawiło, że Tyrmand w tej historii się zapisał i w tym czasie, kiedy w Ameryce dochodził powoli do głosu, w Polsce tak naprawdę Tyrmanda kolejno wyrzucano z bibliotek, ze spisów książek, ze Związku Literatów Polskich go zaocznie skreślono, a przede wszystkim przez polską prasę przetoczyły się dziesiątki artykułów deprecjonujących Tyrmanda, opisujących go jako pajaca, takiego szmoncesa, cwaniaczka, hochsztaplera, alkoholika, no że to nie był żaden poważny pisarz, to był taki człowiek, który przez chwilę gdzieś tam zaistniał i szkoda na niego po prostu czasu. Tfu. Tak mówiono. Tymczasem Tyrmand w Ameryce zajął się nowym życiem, zajął się tam bardziej publicystyką, no i nie napisał już nigdy wielkiej powieści amerykańskiej, ani polskiej, natomiast napisał sporo tekstów i też kilka ukazało się w druku książkowym, jak Zapiski dyletanta, Błyskotliwe pióro, opis Ameryki widzianej oczami emigranta z komunistycznej Polski, Cywilizacja komunizmu, taki pamflet na komunizm. No i tutaj znów ciekawa historia, znów szprychy historii. Tyrmand pisze to na zamówienie amerykańskiej gazety, po czym amerykańska gazeta stwierdza, że to jest trochę niepoprawne politycznie to, co Tyrmand pisze, zbyt uderzające w komunistów, ponieważ są tendencje lewicujące wówczas w Ameryce, trzeba się jakoś dogadać. No a Tyrmand mówi: chwila, to ja wyjeżdżałem z Polski, uciekałem do Ameryki, do kraju wolności, żeby wreszcie mówić to, co myślę. W Polsce byłem ambasadorem Stanów Zjednoczonych w takim sensie kulturalnym i wy mi teraz mówicie, że ja tutaj w Ameryce nie mogę mówić, co myślę?
To ja was nie potrzebuję. No i Tyrmand znów usunął się w cień, wylądował gdzieś tam na peryferiach, ale robił to, co miał najlepiej i pomimo tego, że walczył gdzieś tam faktycznie z drugiego rzędu, to miał swoje przebłyski. Zapraszany był do siedziby Rockefellerów, zapraszany był na konferencje i wyjazdy zagraniczne przez samego Ronalda Reagana, z którym korespondował. Był redaktorem prowadzącym czasopismo Chronicles of Culture w Instytucie Rockford w stanie Illinois, niedaleko Chicago. I ktoś powie, no kto o tym w Polsce słyszał, ale z drugiej strony Stany Zjednoczone to jest olbrzymi kraj. Stan Teksas jest większy niż Polska. I Tyrmand w jednym z tych stanów był dość bardzo wpływową postacią, bardzo znaną w kręgach intelektualnych. I przez te wszystkie lata 70. do połowy 80. Tyrmand każdego roku coś publikował w The Wall Street Journal, w Herald Tribune, w Reader's Digest, w New Yorker Magazine, w Los Angeles Times. Często proszono go o zdanie, o jakiś artykuł i on się tego podejmował, więc po prostu był praktykującym publicystą amerykańskim, ponieważ w 72 roku dostał obywatelstwo. No i umarł w 85 roku na zawał serca, 19 marca. Zostawił po sobie wdowę oraz dwójkę dzieci, bliźniaki. I w sumie w Polsce pozostała legenda. Właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, w latach 80. ten Dziennik 54 został wreszcie wydany na emigracji, ale trafił do Polski. Już były troszkę lepsze wtedy techniki też druku i powielania druku, kserokopiarki, więc ludzie zaczęli to czytać, jakby w czasie Solidarności i później. I Tyrmand znowu stał się takim głosem dla kolejnego pokolenia, a później zmarł. Niewiele brakowało, a zekranizowano by Złego już wtedy, film Zły. Nawet Tyrmand myślał o przyjeździe do Polski, ale nie mógł tu przyjechać. Zmarł. Później upadł system. Pokolenie intelektualistów jakby odeszło. No i najważniejsze, cała amerykańska spuścizna Tyrmanda pozostała nieznana, dlatego że rodzina Tyrmanda była anglojęzyczna. Nie znali nikogo z Polski, nie mieli tu żadnej rodziny i po prostu Tyrmand zmarł gdzieś tam w Ameryce. A z tego miasteczka, w którym mieszkał, rodzina wyprowadziła się do Nowego Jorku, więc jakby to też się rozerwało tam i po prostu wszystko się rozpłynęło. I gdyby nie ludzie, którzy w latach 90. doszli do głosu i zaczęli o Tyrmandzie czytać, szukać, na przykład Mariusz Urbanek napisał książkę Zły Tyrmand. On zaczął po prostu szukać ludzi, którzy Tyrmanda znali, odszukał tych ludzi, zrobił z nimi wywiady, wydał fajną książkę. Później były kolejne artykuły wspomnieniowe. I gdzieś ten Tyrmand zaczął dobierać się do głosu, znaczy docierać, przebijać się do tej dyskusji. Natomiast no prawda jest też taka, że w latach 90. w Polsce zderzały się ze sobą dwa nurty. Jeden to był nurt historyczny, drugi to był trochę ahistoryczny nurt. Wiele środowisk nie chciało wracać do przeszłości, nie chciało odgrzebywać starych rzeczy, bo tak wiele działo się tu i teraz w tych szalonych latach 90. I też niektóre po prostu postacie czekały na swego rodzaju odmrożenie. Znaczy tyle było do napisania o prawdzie z czasów komunizmu, że no jednak w pierwszym rzucie wzięto się za ludzi, którzy żyją, albo którzy no nie tworzyli 30 lat wcześniej, tylko Jeszcze niedawno, prawda? Więc jakby było tyle do opisania w nauce, w historii, że po prostu przez kolejne lata główne miejsce zajmował ten główny nurt literatury. Mieliśmy przecież Miłosza, Herberta, Barańczaka, Szymborską, no masę rzeczy do opisania, opracowania, a ten Tyrmand gdzieś tam sobie, jak ten barwny ptak na beznadziejnym tle latał. No i tak naprawdę Tyrmand gdzieś funkcjonował jednak na pograniczu mitu, legendy i ciekawostki, taka jest prawda. Nie był opisywany jako... Zresztą możecie Państwo sprawdzić, wpisać sobie w internet artykuły sprzed lat. Tyrmand będzie przywoływany jako pionier mody, ewentualnie animator jazzu, barwna, kontrowersyjna postać PRL, ewentualnie autor bestselleru Zły. Ale gdzie Tyrmand człowiek, publicysta, prawdziwy człowiek, jego droga zawodowa, życiowa, tego nie było. No i być może dlatego mój profesor w 2008 roku wiedział, co się święci. Powiedział mi, niech pan przeczyta Złego i pan powie, co z tym Tyrmandem dzisiaj się dzieje, czy ktoś jeszcze o nim myśli. Upłynęły lata, nim się wziąłem za książkę, nim wróciłem na studia, dokończyłem to i w końcu się za książkę wziąłem. I tak powstała właśnie ta książka, której pisanie to była największa przygoda w moim życiu, ponieważ poznałem wiele wspaniałych osób. Też jako człowiek po prostu odkryłem historie, z których sobie nie zdawałem sprawy i które teraz chciałbym, żebyście Państwo ze mną odkryli, czytając na przykład tę książkę. Historię wypędzeń Żydów, historię międzywojnia, historię budowania Warszawy tej nowej, historie wojenne, historię niszczenia Warszawy, historię Polaków za granicą, historię obozów, przesiedleń, Holokaustu, historię powrotów do Polski, historię odbudowy Polski, wprowadzania tej żelaznej kurtyny, która opada, ludzi, którzy próbują walczyć o swoją niezależność w tej Polsce. Polski na tle świata tak naprawdę, Polski, która negocjuje swój kształt i swoje miejsce w świecie, a raczej dwóch krajów, dwóch rządów, tego jednego londyńskiego i tego, który powstaje w Polsce i z czasem wszystko przyjmuje. No i też tego, jak ta literatura i kultura się w Polsce zmienia, jak Tyrmand próbuje przeskakiwać jak po takich gorących kamieniach, żeby nigdy nie dać się złapać w sieć. I on się tak naprawdę nigdy nie dał złapać, był zawsze niezależny i zapłacił za to olbrzymią cenę. Między innymi taką, że zraził do siebie nie tylko, co oczywiste, polityków czy służby, z którymi zawsze miał na bakier i które bacznie go obserwowały, podsłuchiwały, miał podsłuchy w ścianach, w telefonie, ale też niestety ludzi z tego środowiska, którzy po prostu, których on krytykował, mówił, no ludzie, tu jedno mówicie, drugie robicie, a jeszcze co innego myślicie. Tak nie można. Trzeba pisać prawdę, mówić prawdę, komunizm jest zły. Ja się tego mówić nie bał, a inni się bali. Oczywiście nie wszyscy, ale spora część. I po prostu ci ludzie mieli go dosyć. Tyrmand też zaczął z wiekiem przyjmować coraz bardziej pozę takiego trybuna, sędziego, który ocenia innych z pozycji wiedzy i autorytetu. No i nikt nie za bardzo, znaczy wiele osób tego po prostu nie lubiło, bo nikt nie lubi, jak się go poucza.
A Tyrmand po prostu płacił olbrzymią cenę za swoją niezależność i też chciał, żeby inni poszli tą drogą. I no po prostu ludzie nie wszyscy Tyrmanda słuchali, albo było po prostu im trudno się przyznać przed samymi sobą, że nie mogą robić tak jak on, albo no nie mogli, bo po prostu nie mogli robić tak jak on z różnych względów. Więc jakby kiedy Tyrmand z Polski wyjechał, to po prostu nikt za nim nie płakał, oprócz czytelników, którzy Tyrmanda czytać lubili. I jakby ta opinia o Tyrmandzie pokutowała przez lata i kiedy się wszystko rozmroziło w latach 90., to też nie wszyscy chcieli Tyrmanda traktować serio, bo jakby słyszeli od starszych kolegów, że Tyrmand nie, Tyrmanda nie należy rozpatrywać serio. To był człowiek nie do końca serio. Ale zły jak najbardziej, tak ludzie mówili. Więc mamy rok 2020 w Polsce, bardzo burzliwy rok, jak sami Państwo wiecie. Rok Leopolda Tyrmanda, zgodnie z ustawą Sejmu, człowieka wolności, tak go opisano. Jest to pewien paradoks, że tak długo musiał czekać na swój taki, można by powiedzieć, benefis. Ale co jest ważne, Tyrmanda wreszcie czytamy i o nim rozmawiamy. Sam fakt, że Biblioteka w Gorzowie poprosiła mnie o to nagranie, jest bardzo nobilitujący, bo Tyrmand ciągle czeka na odkrycie. Jest takim naszym dobrem narodowym, powiedziałbym, jak każdy autor, sportowiec, myśliciel, no każdy, kto może zaoferować światu coś naszego, polskiego i nam Polakom może zaoferować też coś jakby ze świata. Więc bardzo się z tej rocznicy cieszę i liczę, że Tyrmand będzie czytany. Ja Państwa odnajdę i sprawdzę, kto czytał, a kto nie. Może za rok na rocznicę. Ja życzę Państwu wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, powrotu do normalności jak najszybszego i książek, które, mam nadzieję, pozwalają nam przez ten czas przetrwać. I mam nadzieję, że wśród tych książek znajdą się lektury Leopolda Tyrmanda oraz biografia mojego pióra. Dodam od siebie Państwu, że ukończyłem pisać kolejną książkę o Tyrmandzie i mam nadzieję, że ukaże się jeszcze w tym roku. To będzie reportaż, taki reportaż biograficzny o Tyrmandzie, a więc ta cała podróż z Tyrmandem przez świat, jak ona wyglądała. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie czytelników Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie. O Herbercie też w tej książce sporo jest.